Cześć. Nastał ten moment. Dokładnie ten moment, na który czekałem. A mianowicie dziś, 4 grudnia o godzinie 19 ruszają zapisy na zawody w trójboju siłowym Polska Liga Trójboju RAW. I tak, ta koszulka to nie jest przypadek. Zapisuję się na zawody w kategorii do 90 kg, czyli 10 kg mniej niż w tym roku. Redukcja idzie tak, jak sobie zaplanowałem. Już na wadze jest 95 kg, także jeszcze pewnie ze 2-3 kg i będę mógł zakończyć redukcję, podtrzymać około 92-93 kg na jakiś tydzień przed zawodami. Wtedy zrzucimy sobie razem z Karolem, moim trenerem, resztę zbędnego <laughs> balastu, resztę wagi i będziemy cisnąć. Także oficjalnie od dzisiaj ruszają przygotowania do zawodów. No a tak właściwie to już od 2 tygodni po konsultacji już tam z Karolem ruszyliśmy z przygotowaniami. Dzisiaj będzie ostatni tydzień, zaczynam ostatni tydzień bloku objętościowego, później pewnie jakiś deload jest zaplanowany i dalej ruszamy z przygotowaniem. Także ja dopijam kawkę i widzimy się na treningu. Dzisiaj na warsztat wlecą przysiady, co tam jeszcze, wyciskanie z 2 sekundami pauzy, jakieś tam Zercher Good Morning i jakieś inne akcesoria, które pewnie Wam przygram. Później chwilę sobie pogadamy, jak tam co się u mnie zmieniło, jak to teraz wygląda i lecimy z tematem. Przepyszna kawusia od WK Dzik przed treningiem wchodzi idealnie do śniadanka.
No siemanko, ja już po siadach, tak jak widzieliście w ostatniej serii 145 na 4. Bardzo lekkie, bardzo fajne, podobało mi się. Także wiem, że już jestem na dużo wyższym poziomie niż na przygotowaniach do tych zawodów z tegorocznej edycji. Także fajnie, myślę, że uda się usiąść fajny wynik. Technicznie widzieliście zupełnie inny siad niż dotychczas. Zaczynam z hip hinge'u, czyli cofnięcia tyłka w naturalnym ustawieniu miednicy, ponieważ ja kiedyś robiłem, jak jeszcze zaczynałem się bawić w trójbój, siady z przodopochylenia miednicy, przez co na 150 kg wydarzył się incydent, który zapoczątkował roczną walkę, praktycznie roczną walkę z rwą kulszową. I później jak już wracałem do siadów, to podświadomie broniłem się, żeby sytuacja się nie powtórzyła i robiłem siady, spinając mega, mega poślad i ustawiając miednicę do tyłu pochylenia, czyli totalne przeciwieństwo. I to teraz zostało, że ja siadam na tył pochyleniu miednicy. Dopiero Karol mnie uświadomił, żeby tak nie robić.
I muszę się tego bardzo pilnować. Także na dużych ciężarach jeszcze jest ten nawyk, żeby zaczynać z podwiniętego tyłka, nie? To się nie powiększa, im niżej siadam, nie ma tego batwingu. Trzymam to cały czas, no ale niestety no, muszę trzymać naturalną pozycję. Pracować nad korem, nad bracingiem, żeby to wszystko ładnie siadło, ale już jest lepiej, już jest poprawa. Dobra, lecimy z ławeczką. Siemanko, skończyłem wyciskać, tak jak chcieliście, 110 kg na 4 powtórzenia z dwusekundową pauzą na dole. Bardzo jestem zadowolony, było to bardzo lekkie, fajnie, ta nowa pozycja, powiem Wam, że pierwszy tydzień tak sceptycznie, bo źle się czułem, niestabilnie, w ogóle inne ustawienie, bo to jak się przechodzi z wyciskania na palcach na wyciskanie na pełnej stopie, plus jeszcze zupełnie inne ustawienie. Najpierw się ustawiam, potem chwytam sztangę, a wcześniej robiłem odwrotnie, także udało mi się skrócić ruch, przez to lepsza retrakcja, lepsza depresja, ta kontrola, stabilność tej łopatki. Fajnie to śmiga, także zobaczymy w środę, ile uda się na normalnym wyciskaniu, czyli z sekundową pauzą, taką jak na zawodach.
Także myślę, że 117,5 może się pokuszę na 4. Także lecimy z akcesoriami.
Did the Mother of God cry for her son, even though she knew this day would come? Before I'm gone, the stations of the cross serve as reminders of the closest things we've lost. Will you love me when there's nothing left to love? Will you love me when there's nothing left to love? Will you love me when there's nothing left to love? Will you love me when there's nothing left to love? Love me when there's nothing left to love. Love me when there's nothing left to love. Love me when there's nothing left to love.